To tak, tutaj rodzina cała przyjechała spędzić czas sobotni na rajdzie.
Tak.
Jak często Państwo jeździcie? Czy to jest coś, co Państwo uprawiacie mocniej niż tylko taki weekendowy wypad?
Tak, to jest nasz jeden rodzinny ulubiony sport, rower. Jeździmy trasy różnego rodzaju, małe dystanse, dłuższe dystanse, czy to po gminie, czy nawet dalej, do różnych powiatów też możemy wjeżdżamy, także taka rodzinna tradycja.
Pan jest takim liderem, takim żółtokoszulkowcem jakby tutaj, że tak?
No można powiedzieć, że tak. Ja to wszystko ciągnę za to, żeby te trasy robić, także też
Aha. Jakie najdłuższe trasy pan pokonuje?
moja najdłuższa trasa to 142 km na Góra Świętej Anny i z powrotem.
Kurczę, aha, dobra. Co jest takiego pięknego w jeździe na rowerze? Co pana wciąga?
Dystanse, te prędkości, żeby jak najlepsze wyniki robić. To jest jednak takie i krajobraz, tak?
Woli pan takimi szutrowymi ścieżkami, takimi bocznymi, czy też po trasie z samochodami, z tirami?
Szosa i też takie lasy, nie? To też jest tak fajnie, takie widoczki czy coś.
Dobra, dobra. Ja tutaj widzę dojrzalszych członków tej rodziny. Jak państwu się jeździ? Czy to jest coś, co syn przejął, syn mam nadzieję, przepraszam, bo tutaj tak, syn przejął po państwu?
Tak, syn.
To znaczy syn jak syn przejął, może, bo ja też dużo jeździłem za młodych lat, dużo na rowerze, może to przejął po mnie te geny, że teraz tak jeździ tyle kilometrów, może też to tak zostało.
Pan pewnie pamięta takie rowery jak Romet, jakieś dokładnie składaki i tak dalej.
Tak,
Teraz te rowery poszły zupełnie w innym kierunku.
tak. W innym kierunku, lepsze przerzutki i tak dalej, opony cienkie, to on śmiga, za nim nie idzie nadążyć, po prostu z nim ostatnio jechałem, to nie szło nadążyć. <laughs> No, inne lata, ale nie szło po prostu za nim.
No też trochę lat inaczej. Jasne to...
Ja będę, ty musisz do mojego tempa się stosować, nie my do twojego, <laughs> bo to nie idzie.
Dobrze. A tutaj bliska pana lidera. Jak pani weszła w to? Czy pani też to jest taki główny sport, takie zainteresowanie, rekreacja?
Tak, bardzo lubię jeździć, ja zawsze lubiłam jeździć na rowerze.
Mhm. Też takie długie dystanse jak pan?
Nie, tak długie nie, <laughs> ale dążę do tego.
140, no to jeszcze nie. No. Dobra, powodzenia na tej trasie.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
To jest godność rodzina o nazwisku Cuber, przez C, tak?
Super. Tak.
Fajnie, dzięki bardzo. No.